Nauka języka polskiego a Pisma Świętego. Stary Testament, Księga Wyjścia. Rozdział pierwszy. Oto imiona Izraelitów, którzy przybyli z Jakubem do Egiptu. Ze swoimi rodzinami przywędrowali tam Ruben, Symeon, Lewi i Juda, Issachar, Zabulon i Beniamin, Dan, Neftali, Gad i Aser. Wszyscy oni byli potomkami Jakuba, w sumie siedemdziesięciu. Józef natomiast przebywał już w Egipcie. Zmarł Józef, podobnie jego bracia. Przeminęło całe tamto pokolenie. Izraelici zaś rozmnażali się, stawali się liczniejsi, przybywało ich coraz więcej, z dnia na dzień wzrastała ich potęga, aż zaludnili całą ową krainę. W Egipcie nastał nowy król, który nie wiedział, kim był Józef. Rzekł on do swojego ludu: uważajcie, lud Izraelitów stał się liczniejszy i potężniejszy od nas. Rozważmy, w jaki sposób ograniczyć jego przyrost. W przypadku wojny bowiem mogliby przyłączyć się do naszych wrogów, walczyć przeciwko nam, a nawet opuścić kraj.
Ustanowiono więc nad nimi nadzorców robót, aby ich gnębili przymusową pracą. W ten sposób wzniesiono dla faraona spichlerze miasta Pitom i Ramzes. Im bardziej ich uciskano, tym stawali się liczniejsi, co wzbudzało jeszcze większą zawiść. Jarzmo Egiptu bardzo ciążyło Izraelitom. Ich życie stało się nie do zniesienia. Przemocą zmuszano ich do wyrobu cegieł i do uprawy pól, a przy okazji jakiejkolwiek pracy znęcano się nad nimi. Król Egiptu wezwał do siebie hebrajskie położne, Szyfrę i Puę i rzekł: Gdy kobiety hebrajskie będą rodziły, wy macie obserwować uważnie. Jeśli będzie się rodził chłopiec, sprawicie, żeby umarł. Jeżeli zaś dziewczynka, może żyć. Położne jednak były bogobojne i nie wypełniały rozkazu króla Egiptu, lecz zostawiały chłopców przy życiu. Ponownie więc przywołał je król Egiptu do siebie i zapytał: Dlaczego tak postępujecie i pozwalacie przeżyć chłopcom? Położne wyjaśniły faraonowi: Hebrajskie kobiety różnią się od Egipcjanek, są bardziej żywotne. Zanim więc położna zdąży przybyć, jest już zwykle po porodzie. Bóg błogosławił położnym, a lud mnożył się i rosła jego potęga. To właśnie dzięki bojaźni Bożej obie stały się matkami rodów. W końcu faraon rozkazał wszystkim swoim poddanym: każdy nowonarodzony chłopiec ma być wrzucony do Nilu, a każda dziewczynka ma pozostać przy życiu.